Cicho, co?
No, spokojnie.
Napęd uzyskują nie tak jak kaczki używając nóg, lecz za pomocą skrzydeł.
To zależy od Was, od Waszego abonamentu. Możecie być pewni, Wasz abonament z pewnością się...
Proszę spojrzeć. Calgon zapobiega powstawaniu kamienia w wodzie, zapewniając do 10...
Okazję znajdziesz na sklep orange.pl.
Sprawdźmy, jak działa Cili.
Na paznokciach, które utrudniają bandażowanie, sugerują, iż wcale nie jesteś pielęgniarką. Ktoś
I odbudowania zaufania pomiędzy małżonkami. To wszystko. Dziękuję.
Manipulować mną i zawładnąć jak gdyby nad moją osobą.
Wszelkiej pomocy. Twoim zadaniem będzie dotarcie do burgrabi bydgoskiego zamku i zmuszenie go do otwarcia.
Kalkuluję, że jak on zapłaci te parę milionów złotych odszkodowania ze...
Nastawionych sceptycznie do jego metod. Jak dzisiaj po latach oceniamy fenomen Kaszpirowskiego?
Jestem Megan. Byłaś już kiedyś u nas w starym warsztacie. Skądś cię pamiętam?
Ruszaj! Grupowych zagrał w Guszczach. To był zdecydowanie najsłabszy zespół tej edycji ligi.
Ten stadion rzeczywiście jest zamknięty, ale prawdopodobnie on będzie przygotowany na finał. Ale warto...
Kleine Beträge, da wird nicht gekleckert. Das ist, wenn...
W Suwałkach około 23 stopni, niestety na krańcach wschodniej, północno-wschodniej Polski szans.
Jednak jakby nie patrzeć, to w tej chwili już ponad połowa firm usługowych.
Ja nie potrafię w ogóle.
Boisz się?
Nie. To takie wyzwanie.
W formie pożyczki, zupełnie za darmo. Poczuj moc wsparcia z jedyną taką.
Prawdziwych emocji, poważnych spraw. Ej, no weźcie!
Oskar!
The U.S. and as well and China also help boost results. And let's
Of the IMF. And Microsoft heads into the cloud. It prepares an online.
<laughs> Bo gorąca dyskusja rozgorzała tuż przed.
Nie pozwolimy dłużej na ten...
Od Shell. Vouchery lotnicze.
Justice.
To muszą być oni. Jak dla mnie niekoniecznie.
Do realizacji tego zadania jest robot właśnie o takiej strukturze, jak tutaj pokazałem.
6 razy więcej wody i brudu niż zwykłe mopy. Popatrzcie na tę prostą demonstrację.
Generali e Tato Lopez.
Mi fece ammazzare metà della squadra.
Ai livelli di Beckenbauer che assiste alla partita in piedi per 90 minuti, ma insomma momenti di tensione.
Alles probieren gegen diese in der
Und wenn er dann mal richtig fit ist auf dieses Federspiel, dann fliegt er 20.
Immerhin noch zwei Leute zu, okay?
Ja, eben, und vor allen Dingen, in deinem Alter hättest du...
Macht, was ihr wollt.
In dieser Ecke sehen wir unsere Herausforderer, die großen Knochen.
Tego stopnia to już.